Witaj serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Takie pytanie, które gdzieś mam wynotowane, brzmi, czy zioła uratują Ciebie, czy uratują Twoją duszę. Na pewno wesprą zioła, ale takie, które rozumiesz, podchodzisz ze zrozumieniem, a nie tylko dlatego, że jakiś guru powiedział, że dzisiaj powinieneś wypić to albo zrobić tamto. Wiesz, trzeba podchodzić do tego w sposób bardzo zindywidualizowany, zdecydowanie i tutaj oczywistą rzeczą, że cokolwiek również my podpowiadamy z pozycji naturoterapii, bioenergoterapii, jako mistrzowie bioenergoterapii, jako zielarze, zdecydowanie również weź to do siebie, ale zawsze podchodź do tego podobnie jak mówił, mówił ksiądz Klimuszko, jasnowidz, zielarz, który mówił, a my to ubieramy w takie słowa i pij dzisiaj, czy jedz to, co się do ciebie uśmiecha. I kiedy jesteś w spokoju, kiedy jesteś w wyciszeniu, kiedy jesteś w obserwacji, w takim ukojeniu, w takiej stanie, w którym, ja to nazywam stanie modlitewnym, w którym myjesz naczynia w pełnej medytacji, takiej uważności, automatycznie zupełnie inaczej zauważasz, że dzisiaj, dla przykładu, jeśli rano wstajesz i patrzysz na stertę różnego typu bielizny, które masz do założenia, wybierasz określony kolor, nawet się nie zastanawiasz, dlaczego dzisiaj czerwona bielizna, zielona czy niebieska, prawda, czy koszula tego koloru, czy też innego, bo to się automatycznie dzieje, organizm podpowiada tobie, co warto. I kiedy spojrzysz na jedzonko również, a zbalansowane żywienie to jest coś, w czym uważamy, że bardzo dobrze się poruszamy i podpowiadamy. To są bardzo proste, nieskomplikowane rzeczy, szczególnie we współczesnym świecie, kiedy no, jesteśmy dosyć mocno, dba, dba o nas uzurpacja, abyśmy dosyć mocno byli zakłóceni, nie byli w uważności, byli bardziej w lęku i strachu, ale to wszystko jest do, słuchaj, do wyremontowania, do, do wyciszenia się, uspokojenia i w którymś momencie takie siąść na minutę czy dwie, na pięć i to powoduje, że raptem jest takie wow, uf, świat inaczej wygląda jeszcze do tego, jak umiesz um, przycisnąć guziczek w telewizji czy w radiu wyłączający te wszystkie dziwne rzeczy, które tam są, którymi jesteś epatowany, to odkryjesz, że ten świat naprawdę inaczej wygląda i odkryjesz, że jesteś istotą duszoczłowieczą, że jesteś istotą z iskrą Bożą, bo przecież nawet ten konstrukt, ten skafander, jak często to określamy, to również nie wypierdek mamuta robił, ale ktoś, kto wiedział, co jest na rzeczy. Dał nam również bardzo dużo programów naprawczych. Te programy naprawcze bardzo często oczywiście one są w różnej formie, w postaci temperatury, bólu, prawda, czasami w wielu różnych sytuacji, ale generalnie to usiąść, usiąść wędrowcze pod mym drzewem, to nie wiem, czy to u Kochanowskiego było, czy gdzieś tam, to generalnie jest jakby zasygnalizowanie tak, wejdź w stan uważności, takie te chwile, które spędzaj sam z sobą automatycznie i jeśli chcesz światu pomóc, to ten świat na tym ewidentnie skorzysta, bo jeśli nie pomagasz sobie, to jesteś psują, że tak się wyrażę, i zachowujesz się jak te funkcjonariusze, politykierzy, którzy mówią, że dla twojego dobra. I tutaj zawsze cytuję moją mamę, która mówiła, że jeśli jakiś uzurpator, jakiś złotousty mówi, że coś dla twojego dobra, to bierz swoje dobra i spierdzielaj jak najdalej. Słowo spierdzielaj to jest moja wersja, mama mówiła to delikatniej troszkę. Ale nie żyje już wiele lat, ale ciągle ma rację. Zatem stan uważności, wiesz, to jest ten klucz do tego wszystkiego, aby świetnie funkcjonować. I pamiętaj, że jeśli zioła mają do ciebie zadziałać, one zadziałają wtedy, czy cokolwiek dobrego, czyli w tym zbalansowanie żywienie wchodzisz, zbalansowany styl życia, kiedy wchodzisz, automatycznie, kiedy wchodzisz w pewną harmonię, nieporównywalnie żyjesz taniej, nieporównywalnie żyjesz bardziej szczęśliwy, radosny i, że tak się wyrażę, to, co wchłaniasz, nieporównywalnie daje o wiele, wiele, wiele większe efekty. Ta harmonia, ten balans między umysłem a sercem, sercem a umysłem i potem to dostarczenie tego dobra właściwego, tego wspaniałego, tego niekonfliktowania enzymatycznie żołądka, tej wytrenowanie, wytresowanie, ustawienie tej równowagi kwasowo-zasadowej, tego balansu, tej płynności błony komórkowych i tak dalej. To wszystko, odbudowa mikrobiomu, to wszystko w momencie, kiedy jesteś w stanie uważności, bardzo ułatwia to, że kiedy dostarczasz te wszystkie cudowności, absolutnie one nieporównywalnie lepiej i fantastycznie działają. Wtedy zauważasz, że ten mechanizm, o którym mówiłem, pij dzisiaj taką herbatkę, czy jedz to, co się do ciebie uśmiecha i odkryjesz raptem, że wcale zjadając mięsko, one się nie do końca musi do ciebie uśmiechać. Ja akurat już chyba z dwadzieścia lat mięsa nie jadam i całkiem jest tym dobrze i absolutnie mnie nie ciągnie do tego procederu, ale oczywiście jeśli jadasz, to absolutnie przyjdzie ten moment, kiedy to odrzucisz, organizm sam powie stop, klatka, ale to wtedy, kiedy jesteś w uważności, wtedy ja wiem, że ci wszyscy, którzy keto i tak dalej, to w tym momencie mogą mieć lekki bunt. Absolutnie, jeśli jesteś na keto, bądź sobie, ale pamiętaj, harmonia, uważność powoduje, że wtedy zioła ciebie, ale również twoją duszę, bo przecież jednym jesteśmy, jednią jesteśmy i ta duszyczka niekoniecznie jest w tobie, ona jest po prostu tym czymś, co steruje tym wszystkim, a przecież ty tak naprawdę jesteś właśnie duszą, jesteś tym symbiontem, jesteś tą kopią nadduszy, tej nadduszy, nadduszy, nadduszy i tak dalej i tak dalej, czyli źródła. Jesteś istotą z iskrą Bożą, jesteś istotą duszą człowieczą. Baw się dobrze i pamiętaj, czy zioła uratują ciebie i twoją duszę. Absolutnie jest to możliwe, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy, czy przyspieszysz ten mechanizm, kiedy wejdziesz w stan harmonii, tego spokoju, tej uważności, tego pokochania siebie, wybaczenia i wybaczania. Baw się dobrze. Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Doktor kreska zdrowie kropka p l. To jest nasza strona indywidualna, tam przekierowanie na biogabinet, na nasz najzdrowszy sklep, na mm, stronę z eventami, warsztatami, szkoleniami. Do miłego.